Przyszliśmy tutaj po to, aby wyrazić protest przeciwko władzy, która aktualnie zasiada na ulicy Wiejskiej.
Też się dowiedzieć, zaprotestować po prostu Tuskowi, dlaczego wprowadza takie różne reformy polskich obywateli.
No, przyszedłem, bo przyszedłem, no i już.
Dlaczego tu dzisiaj jestem? No bo chciałbym po prostu zwrócić uwagę na to, jaką mamy demodyktaturę, czyli rządzący, którzy nami rządzą. To, co z nami robią, weźmie na przykład ustawę emerytalną. Jeżeli ktoś ze mną się umawiał, że ja płacę pierwszą składkę, tak? I podpisał ze mną umowę, że mi ją da w wieku tam 65, no to się oczywiście, na to się zgadzam, ale jeżeli on w trakcie trwania umowy ją przedłuża bez mojej zgody, no to jest to troszkę mało odpowiedzialne. To tak jak ja bym komuś z państwa, panu pożyczył 10 zł, a czy brał od was 10 zł i powiedział, że za rok wam oddam w jakiejś tam kwocie, tak? A nagle przychodzę do państwa i mówię, że oddam wam za półtora roku. Nie wiem, czy by to państwu odpowiadało. Mi nie bardzo, dlatego tu jestem.
No, przyszliśmy zaprotestować przeciwko temu rządowi, temu, co robi. Tak, no i pożegnać tak symbolicznie Donalda Tuska poprzez spalenie.
To jest Marzanna.
Zebraliśmy się tutaj po to, żeby protestować przeciwko obecnej polityce rządu, przeciwko łupieniu Polaków po kieszeni poprzez bardzo wysokie podatki, poprzez obowiązkowe składki ZUS, poprzez niszczenie polskiej przedsiębiorczości, poprzez wysokie ceny paliw. Wszystkim ACTA było dużo bardziej nagłośnione. Wielu ludzi, którzy przyszło na ACTA, tak naprawdę to wynikało z rozmów moich z tymi ludźmi, myśleli, że ACTA to jest blokowanie kont facebookowych, blokowanie profili na YouTube, blokowanie demotywatorów, dlatego to był taki duży boom. Dzisiaj nie spodziewaliśmy się tylu osób, ile było na ACTA, natomiast frekwencja tak naprawdę nas zaskoczyła. Przyszło około 150-200 osób, jak wynika z naszych szacunków. Także nie jest źle, ponieważ w latach poprzednich mogliśmy liczyć na dużo mniejszą frekwencję, zwłaszcza tutaj w Bielsku-Białej, jeżeli chodzi o protesty antyrządowe. Uważam, że to zainteresowanie dalej jest na poziomie bardzo słabym, natomiast obserwuję, że w stosunku do lat ubiegłych ludzie częściej się grupują, częściej protestują i częściej interesują się tym, co się dzieje wokół nich. I takim skutkiem, taką zasadą przyczynowo-skutkową, tak, że to, że mają mniej pieniędzy, to na przykład jest wynik tego, że podatki i opodatkowanie jest zbyt wysokie i o tym zaczyna się mówić. Zaczyna się mówić głośno o emeryturach, chociaż to jeszcze nie jest to, czego byśmy sobie wszyscy życzyli. W najbliższym czasie planujemy w różnych miastach Polski przeprowadzenie już specyficznych akcji, na przykład akcji z udziałem kierowców przeciwko wysokim cenom paliw, ponieważ uważam, że najlepszy sposób działania jest to działanie oddolne, informowanie społeczeństwa o problemach, którymi każdy Polak powinien się zainteresować.